Persona czeka na gwizdek sędziego. Niska piłka, kiks zawodnika Cracovii. Minął się z piłką Supryn. Głaz do Majdy, ten ma sporo miejsca. Majda, Smykowski z przodu, jest również Gruchała. Majda. Jeszcze z pomocą kolegą pędzi. Teraz Gruchała. Sytuacja równie dobra jak przed chwilą ta dla Cracovii. Jednak o ile się nie mylę, pozycja spalona. Ładny zwód Ogorzałego. Ogorzały cały czas przy piłce. Ogorzały uderzenie. Fantastyczna bramka! Co za gol! Kamila Ogorzałego. Uderzenie z 20 metrów wcześniej. Bardzo ładny zwód tego zawodnika. Majda utrzymał się przy piłce. Majda szuka podania. Jest tam Adamek. Piłka przechodzi. Adamek! Adamek po krótkim rogu jednak jedynie boczna siatka. Nie wiem, czy tą piłkę dotknął tam jeszcze Adam Wilk. Wydaje się, że nie. Będzie wznawiał od bramki. Szkolenie. Także ci zawodnicy znają się już doskonale. Teraz ładne podanie. Piszczek, lewa noga. Fantastyczna interwencja Lipca. No mogło być 2-0. Kolejny raz bardzo ładna akcja Ogorzałego. Piszczek, akcja dwójkowa, jest Rakoczy, prawa noga. Paweł Lipiec kolejny raz na rzut rożny. Piłka zmierzała w okolice słupka jego bramki. Wskazuje piłkę dla KSZO. Nie dolicza nawet minutki sędzia.
I rezerwami Cracovii Kraków.
Nawrot. Piłka oddana za darmo. Nie, zostawiona piłka Rakoczemu, dośrodkowanie, prawa noga. Uderzenie broni kolejny raz Paweł Lipiec. Persona. Dośrodkowanie. Uderzenie, jednak ta piłka ześlizgnęła się tak naprawdę po głowie jednego z zawodników. Nie wiem, czy Cracovia szybko piłką, teraz bardzo ładna akcja. Jeszcze Cracovia. Kolejny raz Paweł Lipiec szarżował tam z piłką, o ile się nie mylę, Ogorzały. Ofiarnie zawodnicy Cracovii, Nawrot. Jednak piłka przejęta przez Cracovię. Teraz próba loba. No niezły pomysł miał Michał Rakoczy. Tą akcję. 72 minuta. Nie gwizdże sędzia, Gruchała i Nawrot. Nawrot, lewa noga, dośrodkowanie, Camargo. Uderzenie głową. No, była to na pewno jedna z lepszych sytuacji drużyny z Ostrowca. Jednak pewnie jako wsparcie dla napastnika teraz Cracovia przy piłce. Myszor, Myszor. Bardzo ładna akcja tego zawodnika. W ostatniej chwili kolejny raz ratuje drużynę KSZO. Paweł Lipiec. Zawodników. Majda. Majda. Jeszcze ma szansę zagrać tą piłkę. Persona. Persona, lewa noga. Uderzenie. Delikatnie podkręcona piłka. Jednak nie myli się Adam Wilk. Brągiel. Camargo zastanawiał się chwilę. Teraz Rakoczy, Rakoczy. Do Ogorzałego, Ogorzały. Lewa noga. Podcięta piłka. No to była sytuacja, która mogła zamknąć ten mecz. Piłka odbija się od Brągiela, tam przy odrobinie pecha mógł być samobój, jednak złapał tą piłkę Paweł Lipiec. Nawrot do Gruchały, Gruchała, lob, czy ta piłka wpadnie do siatki? Mija lewy słupek o dosłownie centymetry. Do ostatniej chwili z naszego stanowiska nie było wiadomo, czy to będzie gol, czy też walczy tam o piłkę z kilkoma zawodnikami Cracovii, dośrodkowanie. Jednak nie było tutaj nikogo. Najbliżej Majda. Majda przyjmuje piłkę, Persona, lewa noga, dośrodkowanie. Gruchała, uderzenie głową. Ładnie złożył się do tego strzału. Może się spodziewać jakichś sensacji. Sędzia gwizdże i kończy ten